Metoda Tracy Hogg polega głównie na wprowadzeniu bardzo sztywnego harmonogramu dnia, w którym po karmieniu następuje zabawa, a dopiero po zabawie czy aktywności spanie. W tej metodzie zabronione jest usypianie dziecka podczas karmienia czy po karmieniu. I wiemy z badań, że u niemowląt do 6 miesiąca życia wszelkie kombinacje rozdzielające karmienie od zasypiania nie dają pozytywnych efektów, nie wpływają pozytywnie ani na dziecko, ani na matkę, nasilają problemy, zwiększają ilość płaczu dziecka, nasilają problemy z karmieniem piersią, dlatego że naturalne dla niemowląt jest zasypianie podczas karmienia piersią, co w tej metodzie jest zabronione. Poza tym Tracy Hogg kładzie bardzo duży nacisk na samodzielne zasypianie dziecka w łóżeczku, co dla wielu niemowląt jest zadaniem, które jest ponad ich siły i ponad ich możliwości rozwojowe w tym okresie czasu. Uważam, że metoda Tracy Hogg, ponieważ nie jest oparta na żadnych badaniach naukowych, co więcej w wielu swoich fragmentach przeczy naszej aktualnej wiedzy o rozwoju dziecka, o wiedzy o laktacji, o potrzebach rozwojowych dziecka, więc sądzę, że to nie jest metoda, którą poleciłabym do stosowania rodzicom. Rodzice, z którymi ja pracuję, mówią także, że ona jest mało skuteczna i powoduje dużą dezorganizację życia rodzinnego, ponieważ rozłączenie karmienia od zasypiania powoduje to, że rodzice muszą wymyślać bardzo różne dziwne sposoby na to, żeby uśpić dziecko inaczej niż przy piersi, co jest bardzo, bardzo męczące dla całej rodziny.
A jednocześnie mamy nie chcą uczyć dziecka zasypiania przy piersi, bo boją się o jego ząbki, bo boją się, że w inny sposób już nie będzie ono umiało zasypiać i wtedy tata, który zostanie sam z dzieckiem, będzie bezradny.
Odnośnie ząbków to wiemy, że karmienie piersią nie zwiększa ryzyka próchnicy i to jest troszeczkę coś co innego niż karmienie butelką z mieszanką mleka zastępczą, ponieważ mleko kobiece ma składniki i właściwości, które przeciwdziałają próchnicy. Jeśli chodzi o inne formy zasypiania niż zasypianie przy piersi, to jest też tak, że każdy opiekun dziecka, z którym dziecko ma bliską więź, potrafi wypracować własne metody na uśpienie dziecka. Dziecko, które ma do wyboru usypianie przy piersi przez mamę, a usypianie przez tatę, bardzo często wybierze faktycznie mamę. Ale jeżeli mamy nie będzie w pobliżu, a dziecko ma bliską więź emocjonalną z ojcem, To w przeważającej większości wypadków da się uspokoić ojcu i uśpić i nie będzie to problemem jakby na przyszłość, więc nie należy się na przyszłość martwić tym, co będzie za jakiś czas.
I nie należy martwić się tym, że dziecko zasypie nam przy piersi, bo jest to naturalne.
Tak, jest to jak najbardziej naturalne. Jeden z amerykańskich badaczy tego, jak matki i dzieci śpią, czyli profesor James McKenna, stworzył nawet takie określenie, które się nazywa breast sleeping, czyli piersiospanie, mówiąc o tym, że spanie dziecka przy piersi i z piersią i przy piersi jest jak najbardziej naturalne dla niemowląt i jest ich naturalnym sposobem i środowiskiem, w którym one się najlepiej czują.